Cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Metro Last Light. A zaczynam się bardzo bać tego, co nas tu czeka, a, dlatego że kojarzę ten moment niestety i będzie tu troszeczkę strzelania. A wiecie, że ja to jestem strzelcem jak z koziej dupy trąba, jak nie jeszcze lepszym. Ojej, ojej, coś, coś mnie przycięło? Nie, oni sobie pojechali, ja tutaj cały czas tarczą. Okej. Super.
Well, Moskvin wasn't bullshitting this time. The Red Line's advancing on three sides. My brothers in arms, I am not a man for speeches, but here it is. You are the most dedicated, most courageous soldiers in the metro. Each of you is worth five Reds. If you simply do the job you were trained to do, we'll win this battle.
No i trochę przeraża mnie nazwa Sparty, bo od razu mnie, e, mnie, <laughs> od razu mi się e, przypomina, mm, czy ja mogę coś tu dostosować, to, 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 to.
Sparta, to battle!
E? A nie wiem w sumie. Mm. Wiecie co, e, lecimy po prostu z tym, co chyba mamy. E, nie wiem, tutaj jakaś notatka. E, następna strona. Bo wiecie, jak dobrej broni bym nie miała, to mi to w niczym nie pomoże.
Demo Squad, that's enough! Get back here!
Po prostu trzeba jakoś
Check your gear. Shoes tied, zippers up.
sobie z tym wszystkim dać radę.
Get ready, people.
Cholera. Jak ja się boję tego, co nas czeka. Ja nie wiem, jak ja mam to rozwiązać. No właśnie, historię trzystu Spartan to my chyba wszyscy dobrze znamy. No i powiem wam, że to nie wróży niczego dobrego. Cholera, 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 będzie źle. Zaraz trzymamy się gdzieś tu z boku. Dobra. Mm. Dobra, no nie przeszkadzajmy jakoś innym zbytnio. Chowajmy się co jakiś czas w miarę dobrze, tak. Tam.
Nie wiem, czy ja mam tu dokonać coś bardzo widowiskowego, czy tylko strzelać i udawać, że umiem to robić. E, na razie zatroszczymy się właśnie o takie strzelanie dla zasady. E, I miejmy nadzieję, że gra mi jakoś zaliczy ten moment. Au, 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 jest źle, ale to nie jest mojej winy, tak miało być. Okej, Artiem. Mm. Rozumiem.
Are you okay? He's been knocked out. Help him get out of here.
No, super, super. Odciągnął nas na bok, to w sumie e, nie jest zbyt e, no, takie fajne w takich bohaterskich e, sekwencjach, ale to ja tam nie będę się tym przejmować. Cholera jasna. Rozwalają nas tu wszystkim. No dobra.
But even more wounded.
Nie wiem, czy gdzieś tu wala się amunicja, którą bym mogła zgarnąć. Tam trochę chyba nie bardzo, a ich jest coraz więcej. Nie lubię takich sytuacji, one wprawiają mnie w ogromny dyskomfort psychiczny. Eee, amunicja? Nie, nie ma amunicji. Mogę sobie pomarzyć o takiej. To bardzo smutna sytuacja, ale patrzę, że... O, dobra, tu coś się lśni. Dobra, zamienię na cokolwiek. A, o, w sumie nie. Niepotrzebnie zamieniłam. Ja chcę kałacha! Czołgi, naprawdę. Super. Au, au, au. Nie ma mnie tu. Jak ja mam niby to, przepraszam, zrobić? A to ja mam się gdzieś przemieścić? Auć? Nie wiem, jak ja mam to uczynić. Hmm. Cholera? Nie no, na razie strzelam jakoś w ten sposób. No. Broń. Hmm. No, to ma jakiś tam sens, tylko że sensu nie ma to, czego oni ode mnie wymagają. Dobra, no tam siedzą jacyś. Mogę próbować może tam jakoś do nich e, trafić.
Cholera. To gdzieś była broń chyba e, bardziej taka ogarnięta, gdy chodzi o celowanie. E, ojej, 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 tu. Bierzemy, Artiem, dlaczego nie chcesz ładnie broni podnieść, która jest tu w miarę chyba odpowiedniejsza? E, spokojnie, Artiem.
He sure is! Artyom, the next is going to bury us!
No, tu.
You've got to hurry!
Ja wiem, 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 co ode mnie wymagacie, ale mi to wszystko idzie jak... Jak nie wiem, co mi to idzie. Dobra, tu. Rozumiem, że i w tego mogę sobie strzelić. A, a ten jest tam. Tylko że ja właśnie... O! Nie wiem, czy udało mi się strzelca wymierzyć dobrze. Oj, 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 oj. Nie udało mi się. Nic mi się nie udaje. Tu! Nie, chyba znowu nie trafiłam. Dobra, trzeba go jakoś podejść. Od zupełnie innej strony chyba. Hmm. No, znowu mierzy we mnie. To mi się nie podoba. O, cholera. No nie, no, oberwała mi i znowu jest źle. Hmm. Tak nie może być. No właśnie, widzę. Tyle to ja już wiem, tylko teraz tak. No dobrze, drugi peron to um, w miarę logicznym byłoby, że mam jakoś tam przebiec. A, i co? Ich jakoś... Kurde. A, w miarę logicznym byłoby, że mam ich jakoś podejść, e, załatwić w miarę logicznej jakiejś może perspektywy innej, nie wiem w sumie. Hmm. No nie no, oni do mnie naparzają i robią to w bardzo udany sposób. W momencie, gdy no ja zupełnie nie wiem, gdzie tu się, w jaki sposób podziać. No nie, ani ja tędy nie przeskoczę. Hmm. Ani ja tu nie bardzo jestem w stanie jakoś w miarę dobrze to załatwić. No.
Jedyne, co mogę...
He sure is. Artyom, the next salvo's going to bury us.
E,
We've got to hurry.
dobra. Mm, tylko jak ja mam to zrobić do cholery jasnej? Mm, wymyśliłam sobie jakiś tu durny sposób na to, by im to ojojoj po prostu rozstrzelać. Ale to może być moje takie, wiecie, myślenie życzeniowe. Nie wiem, czy to w ogóle działa, ale jedno koło im tam odleciało. Wow! E, nie wiem, może teraz tam. Cholera?
We're going to tear them a new one now that they don't have tanks.
No dobra, e, biegają sobie jacyś tam.
We beat them! We really did! You don't fuck with Rangers!
Don't get too cocky.
Hmm.
They're still strong.
Czyli udało nam się, jej!
Report the situation, Sergeant.
No super, super.
Colonel, wounded are out of the fire zone and headed to the evac point.
Well done. Regroup and get ready.
Mhm.
They're going to go at it again any moment now.
Ach, ja jestem z siebie taka dumna.
Yes, sir.
Dobra, to może jeszcze zgarnę, co tutaj mogę zgarnąć. I też tu wskoczymy? Wow. No dobra, teraz czeka nas też niełatwe zadanie chyba, co? Nie wiem, co, co mnie czeka w zasadzie. Trochę się boję. Wow. No nie. No, znowu mnie... Nie przeładowałam czas, no super. Obym ja teraz tego życiem nie przypłaciła, tylko dobra. Nie ma sensu naparzać, e, tak to wiecie, nie patrząc w kogo, w co. E, chociaż nawet jak patrzę, to mi to trochę niewiele daje. Ale dobra, dobra, poradzimy sobie. Przynajmniej taki jest z grubsza plan. Jak dałam radę czołgom, to co ja nie dam rady piechocie? Jasne, że dam radę. Ja wszystkiemu daję radę. O, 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 śliczna jakaś broń. Chodź do mnie, skarbie. I co? Mm, dobra, przeładowujemy. Artiem, wziąłbyś się pospieszył. Mm. No. Dlaczego ja nie mogę tego jakoś... Dobra. Eee, strzelam jakoś do nich tam konkretnie, jak rozumiem. Eee, nie wiem w sumie, czy ja strzelam jak powinnam strzelać. O, tam coś jest. Tak, ja nawet w sumie nie bardzo widzę, gdzie mi się celownik robi na czerwono. Ale tak strzelam, aby strzelać sobie. O, tam coś widzę.
Ostrzelamy jak trzeba. Jej, jakiś z miotaczem chyba. No nic. A, trzeba się przebić przez to i tyle. Bo jak oni tu podejdą, to będzie źle. Dobra, staram się w miarę być przydatna, ale patrzę, że idzie mi jak... Tak, że aż wcale mi nie idzie. No nic, damy radę. Dobra, teraz się odsłoni chyba na moment. Czyli strzelamy, strzelamy, strzelamy. Czy udało mi się?
Well, looks like we did it. Great job, everyone.
Nie podoba mi się słowo chyba, ale to nic.
Listen up, people. I hoped it wouldn't come to this, but it did, so... <sighs> Fuck. The facility is rigged for demolition. I gave the order back in Polis. Now that we have lost D six, our only option is to destroy it.
Count us in, sir. What the hell? Nobody lives forever.
What the hell is this?
A, dobre pytanie.
Shit, not again!
To jest, to jest. O kurwa. Pociąg bez światełka w tunelu, co?
Secure the perimeter! Cover the exits! Stay alert, men! Save your voice, Kirillov. Here, there are only dead Spartans. <laughs> I feel a bit like Xerxes. What an unforgivable waste of men and resources. So many good soldiers lost. And for what? Police station? The council? Ah, well. All are cleansed by the fires of revolution. What a pleasant surprise, Colonel Miller. Oh, what remains of you?
Artyom, it is time.
And who might this be? Ah, the resourceful young man. Tell me, Artyom, savior of the Metro, where are you going? Ah, stop him!
Don't be afraid. There is nothing to be afraid of now.
Ja bym powiedziała, że jest się czego bać, tylko głupcy się nie boją. A jednak strach nie powinien nam na nasze wybory zbytnio wpływać.
No i tak to się kończy zadzieranie z Artiemem.
And that's how your papa defeated our enemies and saved the Metro.
O,
Was my papa brave?
The bravest of us all, because he was never afraid to embrace the things he didn't understand.
And where did the dark ones go, Mama?
Away to a safe place. But they promised to come back.
jakie słodziaśne zakończenie. I to takie słodziaśnie, dziwacznie niepasujące według mnie do tego wszystkiego. Aczkolwiek tylko y, zdaję sobie sprawę, że tylko w moim odczuciu tego, że jednak e, przesłanie i jakąś taką ogólną myśl tego wszystkiego rozumiem, ale tak bardzo personalnie się z tym nie zgadzam. To znaczy, ja widziałabym zupełnie inne zakończenie, może nawet nie mam w głowie jakiejś konkretnej wizji na to wszystko, jednak hmm. No, nie ukrywam, że zakończenie Metra Last Light jest dość dziwne, ale no właśnie aż jest mi się trudno odnieść, czy mi się jakoś mm, podoba, czy nie. To znaczy, no właśnie, ja zrobiłabym je nieco innym, ale nie mogę powiedzieć, by było złe. I w sumie, hmm, na pewno to, co mi się podoba, to ten obraz. Nie wiem, mam słabość do takich postapokaliptycznych klimatów. I to, co właśnie tutaj za napisami nam, naszym oczom się ukazuje, jest w pewien sposób piękne. Tak piękno destrukcji, jednak promienie światła roztaczające jednak pewien optymizm nad tym wszystkim, że choć wygląda to jak koniec, być może końcem nie jest, to znaczy każdy koniec jest też początkiem czegoś nowego. I cóż, koniec tej serii oznacza to, że pojawi się na kanale jakaś kolejna. Jaka w zasadzie jeszcze nie wiem.
A mam tylko nadzieję, że równie ciekawa i równie przyjemna, jeśli o granie chodzi. Nie mam zamiaru robić jakiegoś podsumowania od siebie, dodam może tylko, że Metro dwa tysiące trzydzieści trzy podobało mi się wbrew pozorom bardziej niż Last Light. Mm, jednak właśnie no, jest to fajne jako całość. E, I nawet po latach robi e, ogromne wrażenie. Na tym więc e, chyba zakończę, bo nie ma co sztucznie przedłużać. Mam nadzieję właśnie, jak już mówiłam, że Wam również się ta seria e, podobała, że jakoś Wam się mimo mojego lamienia zupełnego dobrze to oglądało. E, I cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych seriach. Cześć.